Znowu śmierdzi. Co mamy zrobić? Gdzie jeszcze nie pisaliście? Kto może nam pomóc? A my rozkładamy ręce, bo nie wiemy, kto może nam pomóc.
Nie będziemy robić zbędnych badań, bośmy ich już za dużo tutaj zrobili. Nie będę przeciwstawiał się plotkom i emocjom niezdrowym.
Zleciliśmy opracowanie raportu zachorowalności i umieralności w gminie Skawina. Z tej analizy wynika, że w Skawinie umieralność z powodu chorób układu krążenia jest większa o 4,5% w skali Małopolski i o 10% w skali kraju oraz umieralność na nowotwory jest większa o 5% w skali Małopolski i o 6%, niecałe 6% w skali kraju.
My obserwujemy bardzo dużo zachorowań na choroby układu krążenia, układu oddechowego. Mamy do czynienia tutaj z POChP, czyli z przewlekłą obturacyjną chorobą płuc. Mamy do czynienia z astmą oskrzelową, bardzo dużo przypadków astmy oskrzelowej u dzieci. No i sporo też właśnie nowotworów.